Cześć i czołem, ja nazywam się Kerlik, a to jest kolejna prezentacja nowej postaci League of Legends, Kalisty, która to sprawdzi się jako strzelec w dolnej alei. Na początek przejdźmy sobie do omówienia jej umiejętności. Jako pasyw mamy wojenną grację. Kalista w czasie wykonywania swoich podstawowych ataków może skoczyć w wybranym kierunku. Możemy to wykorzystać do ucieczki, bądź także do przeskakiwania przez ściany. Pod Q mamy przebicie. Bohaterka rzuca włócznią i zadaje obrażenia pierwszemu trafionemu przeciwnikowi oraz nakłada na niego ładunek rozdarcia. W czasie rzutu możemy również skorzystać z wojennej gracji. Pod W mamy umiejętność Strażnik, która ma dwa zastosowania. Jeśli Kalista i jej powiązany sojusznik zaatakują wybrany cel w tym samym czasie, to zadają dodatkowe magiczne obrażenia. Drugim zastosowaniem tej umiejętności jest wysłanie strażnika, który będzie patrolował wskazany obszar. Pod E mamy rozdarcie. Włócznie, którymi atakuje Kalista, wbijają się w cel na krótki czas. Rozdarcie powoduje, że za każdą włócznię spowalniamy przeciwnika i zadajemy mu dodatkowe obrażenia. Jeśli zabijemy wroga za pomocą rozdarcia, to umiejętność resetuje się. I na sam koniec pod R mamy zew przeznaczenia. Kalista wchłania powiązanego sojusznika, który następnie może wykonać doskok w wybranym kierunku, aby podrzucić trafionych przeciwników. Warto dodać, że Kalista może użyć swojego ultimate'a tylko z jednym wybranym sojusznikiem. Wyboru tego dokonujemy za pomocą przedmiotu o nazwie Czarna Włócznia, który to otrzymujemy na starcie każdej gry. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nową postać. Na sam koniec, jak zawsze, zostawiam Was z jej animacjami. Jeśli materiał Wam się oczywiście spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę, bądź też zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Żegnam się z Wami ja, czyli Kerlik, i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie. Cześć!
Nothing shall distract. Hey, hey, hey! Soft are the targets of our spears today. Ha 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 ha! We must attend to other matters.